Siema, jestem Marek. Dzisiaj pozdrawiam sobie moich widzów i pierwszym widzem jest Mateusz Iliński. Pozdrawiam. Drugim widzem jest yy, Brysia Wrozemska. Trzecim widzem jest Wiktor Remiszewski, którego, których chcę w tym filmie pozdrowić. Czwartym widzem, którego też chcę pozdrowić, jest Kacper Czarnocki. Ale wszystkich innych widzów, którzy mnie oglądają, też chcę bardzo pozdrowić. E, także wiem, że dobiliście mi dwadzieścia sześć subskrypcji. Też bym, bym za to chciałbym wam podziękować. Dzięki za te subskrypcje, dzięki za łapki w górę, bo tam nie wiem, ile doszło. Zaraz zobaczę w komputerze. Ale jest na pewno dużo. No i ten. Ale dzięki naprawdę za te łapki w górę. Albo nie będę yy, w te szczegóły wnikał, ale jak tak, to dzięki za subskrypcję. No i co? Zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i do zobaczenia do innego filmu. No. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć, na razie.